Siema. Czy zastanawialiście się kiedyś, jakie są granice ludzkiego ciała? Herbert myślał już nad tym lata temu. W swojej przełomowej sadze doszedł do wniosku, że bez substancji powszechnie zakazanych daleko nie dojdziemy. Twórcy Warhammera 40 tysięcy doszli do wniosku, że ciało jest ograniczeniem, słabością. Jakie są moje wnioski? To nie ma znaczenia, moje zdanie się nie liczy. W końcu jestem tylko psem Kiszaka. Kim jest owy Kiszak? Nie mam pojęcia, ale go pozdrawiam. Po pierwsze, ma fajnego wąsa. Po drugie, jeśli samo bycie z nim powiązanym lub dzielenie z nim jakiejś opinii jest w pewnych środowiskach obelgą, to budzi on mój szacunek. Wracając, wiele osób zastanawia się nad tym, jakich modyfikacji własnego organizmu i umysłu będziemy musieli dokonać przed lotem w kosmos i kolonizacją planet. Gra Heat Signature udowadnia, że ta nie jest potrzebna, bo wystarczy zamieszkać w asteroidzie. W końcu zmieści się tam bar i 5 sklepów. Heat Signature to gra wydana kilka lat temu, która przykuła moje oko, kiedy usłyszałem o niej po obejrzeniu materiału na TV Gry. Oglądając ten film po latach reflektuję się nad tym, jak bardzo zmienił się YouTube. Gość, który kiedyś opowiadał o grach o kosmosie, teraz prowadzi kanał o kosmosie. Dobra, jednak ma to więcej sensu niż myślałem. Co prawda dla mnie nie robi to dużej różnicy, bo jeśli wejdziecie w moją historię przeglądania, zauważycie dosyć ciekawy wzorzec. Mianowicie bardzo dokładnie widać, kiedy oglądam filmy do snu, gdyż cała lista staje się nagle zawalona filmami Kacpra Pitali. Ten człowiek dostał ode mnie prawdopodobnie więcej wyświetleń niż ja na całym swoim kanale, bo robię tak już od kilkunastu miesięcy i znam każdy jego film na pamięć. Dzisiejsza gra jest bardzo specjalna, bo kosztuje mniej niż butelka coli po wprowadzeniu podatku cukrowego, bo nieco ponad 5 zł. Kosztuje ona tak mało, że przez przypadek kupiłem ją dwa razy, gdyż zapomniałem, że już ją miałem na Steamie. Brzmi to zabawnie, ale to fakt. Jedną z kopii podarowałem mojemu kumplowi, którego wdzięczność wzrusza mnie niemalże jak cała filmografia reżysera życia. Czyli niespecjalnie. Parę tygodni temu kupiłem ci grę.
No.
Jak ci się podoba?
Super jest. Mam w niej. Czekaj, muszę wejść na Steama. Kurwa. Baro. Jak to się nazywa, kurwa? <laughs> Nie pamiętam, jak ta gra się nazywa.
Heat Signature.
No tak. Mam w niej przegrane. Kurwa, na tej nie pobrałem. Super jest. Super się w nią gra, jest zajebista. Ostatnio zdobyłem osiągnięcie Complete Your Personal Mission with Technobite Trade. Dzisiaj. I dzisiaj zdobyłem też osiągnięcie Complete Your Personal Mission with Blacklisted Trade. Super jest. Polecam każdemu.
Fabuła gry wraca parę lat do tyłu i opowiada o rzeczywistości, w której Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory do Sejmu w 2023 roku. Ostatnią enklawą ludzkości stały się porozrzucane po kosmosie asteroidy kontrolowane przez cztery frakcje. Orlen sterowany niewidzialną ręką Daniela Obajtka, dwie konkurujące ze sobą firmy ochroniarskie, czyli Juventus i Solid Security, a także przez kosmicznych ćpunów uzależnionych od teleportacji. Nie znalazłem dla nich zabawnego porównania, bo ich realny opis jest wystarczająco śmieszny.
Heat Signature jest dosyć prostym, choć ciekawym tytułem. Wcielamy się w nim w jednego z wielu losowo generowanych najemników o podobnym celu, jakim jest zarobienie odpowiedniej sumy pieniędzy, aby opłacić handlarza informacjami i przejść na emeryturę. Pieniądze zarabiamy, wykonując zlecenia, z których każde polega na włamaniu się na statek kosmiczny i zrealizowaniu konkretnego celu. Każdy ze statków jest proceduralnie wygenerowany, a jego kształt różni się zależnie od frakcji, do której należy. Cele do wykonania, jakie przydziela nam gra, są relatywnie proste i przeważnie polegają na zabiciu kogoś lub wykradnięciu losowego przedmiotu zrespionego na statku. Gra nie ma definitywnego końca. Po zakończeniu misji personalnej naszego najemnika możemy grać nim do woli, śrubując coraz to lepszy wynik, albo przejść na emeryturę i przekazać jeden z naszych przedmiotów naszej następnej postaci. Prawdziwy content zaczyna się jednak dopiero w tak zwanych misjach chwały, czyli zadaniach o specjalnie podbitym poziomie trudności. Są one dosyć ciężkie, nie mówmy o nich. Statki ochraniane są przez ich załogę, która dosyć szybko okaże nam swoją dezaprobatę. Ich metody ochrony statku polegają na obaleniu nas i wyrzuceniu za szmaty z okrętu. Po znalezieniu się w takiej sytuacji mamy chwilę na złapanie naszych siebie do naszego małego stateczku i powrót na okręt. Przy każdym takim incydencie czas, który dostaniemy na ratunek w przypadku kolejnego wypadku przy pracy, zmniejszy się, finalnie schodząc do zera. To wszystko dzieje się w przypadku użycia przeciwko nam broni palnej, gdyż jedna z frakcji posiada na swoim wyposażeniu jedynie paralizatory. Gra udostępnia nam więc postaci, z których spora część posiada wiele unikalnych cech, a także arsenał pełen najróżniejszych sprzętów gotowych do użycia przeciwko naszym adwersarzom. Ten nie zamyka się tylko na broni palnej. Karabiny, młotki, zakłócacze, skanery, kluczy, kurwa, tu nie ma przecinka, pułapki czy spowalniacze czasu to podstawa mojego codziennego zestawu powrotu do szkoły. Każda z frakcji specjalizuje się w konkretnym typie wyposażenia. Możemy odblokowywać nowy sprzęt, zajmując należące do nich stacje. Każda z nich odblokowuje konkretny przedmiot lub alternatywnie zwiększa zarobki ze zleceń. Część z nich nie robi po prostu niczego, są tam dla ozdoby. No nic. Odblokowane itemki pojawią się potem w sklepach i na statkach wroga. Każdy przeciwnik pada od jednego ciosu. Jest to utrzymane dla każdego oponenta w grze, nawet tych najtrudniejszych, którzy wymagają ominięcia posiadanych przez nich zabezpieczeń. O tym za chwilę. Strażnicy początkowo poruszają się w małych grupach i są wyposażeni zaledwie w klucze francuskie, którymi będą próbowali nas uderzyć. Z każdym kolejnym odblokowanym poziomem trudności statki będą coraz większe, a przeciwnicy coraz silniejsi. Z czasem zaczną się także pojawiać ich specjalistyczne warianty, początkowo wzywani w ramach wsparcia, później domyślnie stacjonujący na okrętach. Ich przedstawiciele rozstawiają zakłócacze, zapewniają tarcze zwykłym strażnikom, teleportują się do nas z kataną albo tropią nas po okręcie i zabijają naddźwiękową amunicją. Do wyposażenia zwykłych strażników należą najczęściej radary cieplne, kuloodporne pancerze albo personalne tarcze odpalające się w momencie zagrożenia. Te ostatnie posiadają zresztą swój wariant, który jest uruchomiony przez cały czas. Gra daje nam pełno możliwości kontrowania naszych przeciwników. Wszystkie urządzenia elektryczne można albo wyłączyć, albo odwrócić ich działanie, co chociażby w przypadku tarcz sprawia, że nie odbijają one pocisków od zewnątrz, a od wewnątrz, zabijając ich przy próbie strzału. Gra bardzo mocno skupia się na umożliwieniu graczom odkrywania własnych sposobów na wykonywanie misji. Podam więc kilka przykładów, zostawiając wam samym do odkrycia te bardziej wymyślne techniki. Każdy pokój na statku może zostać wysadzony. Są na to trzy sposoby. Wysadzenie silnika, użycie odpowiedniego granatu lub rakiet innego statku.
Wchodząc na inny okręt i zabijając pilota, możemy przejąć nad nim kontrolę, a następnie za pomocą kilku precyzyjnych strzałów zrobić dziurę prowadzącą bezpośrednio do pokoju, w którym znajduje się nasz cel. Ta technika nie działa w przypadku misji chwały, bo twórcy mnie nienawidzą. Innym zabawnym sposobem na realizowanie zadań jest nadużywanie teleportów znajdujących się na statkach. Te służą do tego, aby wsparcie mogło trafić na statek i aby nasze cele mogły uciec z pokładu po uruchomieniu alarmu. Jeśli jednak je zhakujemy, to VIP zostanie teleportowany w losowe miejsce w kosmosie. Wspomniałem o cechach charakteru naszych postaci, bo te są dosyć ciekawym dodatkiem. Każda z cech utrudnia lub ułatwia grę w pewnym znaczącym stopniu. To, które z nich wybierzemy, zależy zupełnie od nas i stanowi bardziej personalne wyzwanie, za które zostaniemy wynagrodzeni osiągnięciem na Steamie. Cechy pozytywne pozwalają nam rozpocząć grę z większą sumą pieniędzy, prostszym celem personalnym lub lepszym wyposażeniem, podczas gdy cechy negatywne utrudnią nam używanie konkretnych sprzętów albo po prostu sprawią, że nasza postać umiera po jednej ranie. Do tego są jeszcze przysięgi, które nie robią niczego. Po prostu jeśli obiecamy, że nie będziemy nikogo zabijać i faktycznie tego dotrzymamy, to będziemy dostawali więcej punktów. No właśnie, bo gra pozwala na podchodzenie do misji całkowicie po cichu, bez eliminacji nikogo na pokładzie. Zamiast zabijać przeciwników możemy kopiować ich karty dostępu albo wykradać im je z kieszeni. Oni sami posiadają ścieżki patrolowe przypominające starsze i nieco prostsze gry skradankowe. Niekiedy nieco bardziej stonowane podejście jest wymagane, gdyż niektóre misje, tak samo jak postaci, posiadają limitacje odnośnie naszego podejścia. Te dodają bonusy względem naszych zarobków i zdobywanych przez nas punktów, ale mocno ograniczają nasz styl gry. Złamanie ich nie nakłada jednak na nas żadnych konsekwencji poza straceniem dodatkowej wypłaty. Najcięższe są tak zwane misje duchów, które zabraniają nam pozostawiania po sobie jakiegokolwiek śladu na statku. Nie można więc nikogo dotknąć ani dać się zobaczyć. Ale jedną z najważniejszych mechanik jest aktywna pauza i spowolnienie czasu, kiedy celujemy lub gdy nasi przeciwnicy utrzymują z nami kontakt wzrokowy. Jak teraz o tym myślę, to powinienem o tym wspomnieć na początku tego filmu. Wszelkie cooldowny są zależne od naszego wyposażenia, dlatego w trakcie walki możemy swobodnie między nimi przebierać i w krótkim czasie wykorzystać całą zawartość naszego plecaka. To często bywa konieczne, bo niektóre pomieszczenia są chronione przez kilkunastu strażników naraz. Mówiłem o możliwości cichego podejścia do większości misji, ale sposobów na przejście zlecenia mamy naprawdę wiele. Przeciwników możemy wyeliminować, wyrzucając ich w próżnię, chociażby poprzez przestrzelenie okna lub wysadzenie przylegającego pokoju. Jeśli przeciwnicy nas zauważą, to uruchomią alarm. Większość statków posiada czas reakcji, czyli tempo, w jakim statek dotrze do stacji. Jeśli dalej będziemy na jego pokładzie po upływie tego czasu, nasza postać zostanie przechwycona. Statek nie doleci jednak nigdzie, jeśli zniszczymy wszystkie jego silniki albo wyeliminujemy jego pilota. Przez to, że gra jest roguelike'iem, progresja naszych postaci jest dość szybka, a więc ich strata nie jest aż tak bolesna. Jeśli jednak nasza postać przeżyje misję, ale zostanie przechwycona, to będziemy mogli ją uratować i dostać kolejną szansę na wykonanie jej misji personalnej. Te nie różnią się specjalnie od zwykłych zleceń, nie licząc faktu, że niektóre z nich mogą zakończyć się całkowitym niepowodzeniem. Widzicie, jeśli członek rodziny, którego mieliście uratować, umrze, to nie pozostawiacie sobie dużego pola do manewru. I to właściwie tyle, bo o tej grze ciężko powiedzieć wiele więcej bez psucia zabawy. Więcej kontentu już wkrótce. Obecny zastój w filmach wynika z tego, że w międzyczasie pracuję nad filmem z Mass Effecta, który wyszedł Długi. Tak czy inaczej skrypt został już napisany, więc strzelam, że pojawi się w przyszłym tygodniu. Dodatkowo planuję nagranie filmu, w którym jako naczelny hejter Gwiezdnych Wojen nieco poopowiadam o mojej przeprawie, składającej się z obejrzenia prawie każdego serialu i filmu, jaki wyszedł spod tego uniwersum. Nie cierpię swoich pomysłów. Tak czy inaczej, dziękuję wam za obejrzenie tego filmu do końca. Do następnego.